Wcześniej powiedziane, nie ma takiego drugiego festiwalu, przynajmniej na Mazowszu, jak nie w całej Polsce, bo nie ma drugiej takiej niepowtarzalnej miejscowości jak Kamieńczyk.
Słuchajcie, chciałbym, żeby docelowo był kształt kuli, kula, czyli kula szpiegula. Docelowo kształt kuli. I co, Kubełku? Jak ci się podoba? Dobra. Kuba podejmuje
Lepiej idzie. Gdzie nosem? Gdzie nosem? W lewo obracaj, w lewo! Wygrywają? Pan idzie sprawdzić. Niech pan sprawdzi. Dobrze. Tu już mamy jedną ramkę prawie gotową. Jeszcze nie zbitą, ale prawie gotową. Zaraz, zaraz. Ja powiedziałem, że zawodowców nie dopuszczamy. Tu nieźle. Jak idzie? Oho, zgazowaną by było lepiej jednak. Jest gazowana, tak?
Albo zbierać nektar, albo zbierać kit pszczeli, albo zbierać pyłek. Nie ma u pszczół czegoś takiego, że dzisiaj...
Raz, klas, klas. Wyrobić porządnie, wypieczemy, przyniesiemy do degustacji. Państwo też biorą udział w tym konkursie.
Pszczoły się, to akurat nie pszczoła, to była osa. Te pszczoły cały czas pracują i pracują po to, żeby przetrwać. Jest to robota, którą my wykorzystujemy. Wykorzystujemy, zabierając im część tej pracy, co zrobią.
Patrzę, zaglądam, jest!
No.
Już!
Czekaj, pan też się przygotuje?
Tak, nie ma na co czekać.
Żeby to nie było nic, to...
No, poznajcie się.
Tak.
Pani Hiacynta.
Kurde, panie. Dawaj pan, druga próba. To samo. Coś takiego człowiek zobaczy, aż się zastanowi, wie pan? To wszystko jedno tak się mówi.
Wieku. Dziękuję wam serdecznie, praca z wami to czysta przyjemność. Sio, a tak, i autorewers, słuchajcie, wszyscy, którzy mają...
Bóg się schowa tu Bóg się żywcem spotykał. Bóg się schowa tu.
Przyjeżdżajcie do nas gromadnie, puste łąki wypełnijcie gwarem. Słuchajcie się głosy i flisaków bajdy stare.
Gdzie dolewa się jakichś syropów. Kupujmy miód od pszczelarzy, których znamy. Nie dajmy się wprowadzać w błąd i nie kupujmy miodu dlatego, że on jest tani, bo jak jest tani, to nie jest prozdrowotny. A miód
Już nie mocno wyrabiajcie chlebki, tylko tak uzupełniajcie i dobra.
Czystego ciasta. Na 100 gram czystego ciasta potrzeba trochę wody, daj mineralna dzisiaj.
Smarujemy.
Nie ma
Słuchajcie, następne warsztaty będą teraz o 16:30 i kolejne w okolicach godziny 17:00.
Na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie.